Żeby wzorem innych rad miejskich.
Ja przepraszam bardzo, że przerwę pani. Panie Ciesielczyk, ja już bardzo pana prosiłem w tamtej sesji. Myślę, to zastosujmy to przez całą sesję. Można tam stanąć, pa, tam ci państwo stoją, nie przeszkadza im ciągle sobie jak jest, nie przeszkadza nam to wspólnie z pracy. Naprawdę, dla wspólnego dobra. Proszę sobie tam stanąć, można tam sobie stanąć, stawić aparaturę i zrobić wszystko. Dlaczego pan lata i przeszkadza tym? Proszę bardzo.
No nigdzie nie latam, bo nie, nie mam skrzydeł po pierwsze, a nie przeszkadzam nikomu tutaj.
Ja rozumiem, proszę pana, to pan chodzi. Nie, nie, ale przeszkadza innym pan przeszkadza. Proszę zająć miejsce tam, które jest przeznaczone dla, dla leptów. To można się do tego zastosować. Państwo się zastosowali wszystko elegancko, współpracujemy bardzo dobrze. Proszę właściwie stanąć sobie w tym miejscu, a nie podchodzić przeszkadzać.
Pani mówi bez mikrofonu, bez mikrofonu, więc nie słychać jej.
Nie szkodzi, proszę pana, dzisiaj aparatura ma takie właściwie, że może pan y, cichutko mówić i wszystko słychać. Proszę bardzo o zajęcie miejsca, panie Ciesielczyk. To co, mam przerwać sesję, panie Ciesielczyk, bo pan nie przeniesie tego wszystkiego? Proszę przenieść, może pan tam wystawić i spokojna sprawa. No przecież to jest prosta rzecz, prosta rzecz, nie?
Postaram się mówić. Ja chciałam się zwrócić do Szanownej Rady wzorem rad miejskich, rad gminnych innych miejscowości. Chciałam prosić Państwa radnych o to, aby podjęliśmy rezolucję dotyczącą wyrażenia swojego stanowiska na temat przyznania y, telewizji Trwam y, miejsca na multipleksie cyfrowym. Ja mam
Mógłby pan skomentować rozwój wydarzeń, na jakim etapie jest sprawa pozbawienia pana mandatu radnego Rady Miasta Dąbrowa Tarnowska?
W tej chwili jest y, sytuacja taka, że po podjętej uchwale y, przez Radę ósmego lutego ja złożyłem w piątym dniu y, po, po sesji skargę do Sądu Wojewódzkiego w Krakowie za pośrednictwem Rady Miejskiej w Dąbrowie. Tam podnoszone w skardze były główne zarzuty braku podstaw merytorycznych do pozbawienia mnie mandatu radnego z, na bazie artykułu, na, na bazie orzeczenia sądu, Naczelnego Sądu Administracyjnego, który jednoznacznie stwierdził, że y, udział y, gminy jakby we wspólnotach mieszkaniowych, w nieruchomościach wspólnot mieszkaniowych nie stanowi mienia komunalnego rozumianego w, w, zgodnie z artykułem dwadzieścia cztery f, czyli tego ustawy o samorządzie gminnym, który był podstawą jakby wygaszenia mojego mandatu. W tej chwili Rada powinna zgodnie z ordynacją wyborczą powinna przekazać sądowi w przeciągu czternastu dni. Znaczy sąd miał do rozpatrzenia po złożeniu przeze mnie skargi na czternaście dni na rozpatrzenie. Dzisiaj mamy...
Czyli z tego wynika, że są już orzeczenia sądu w sprawach podobnych i one są na pana korzyść.
Tak. Tak, tak.
Stwierdzają jednoznacznie, że ten, że, mi, że udział gminy w nieruchomościach we wspólnotach mieszkaniowych nie jest mieniem komunalnym. A znowu artykuł dwadzieścia cztery f ustawy mówi, że nie mogę jako radny prowadzić działalności na mieniu komunalnym. Skoro nie, nie jest to mienie komunalne, czyli de facto nie prowadzę tej.
A jaka, jakie jest stanowisko Rady, które skierowane jest również jako odpowiedź do sądu na pana skargę?
No, Rada w dalszym ciągu podtrzymuje, że udział gminy w nieruchomościach jest to mieniem komunalnym i stanowi zasoby i tak dalej, i jest podstawa.
A kiedy się można spodziewać, że będzie postanowienie N S A?
No myślę, że w tej chwili, skoro dzisiaj była podjęta uchwała już o odpowiedzi na moją skargę, to myślę, że sąd ma czternaście dni na rozpatrzenie skargi.
I jak pan myśli, jakie jest prawdopodobieństwo, że wyrok, postanowienie sądu będzie na pana korzyść?
No i myślę, że poprzez to jednoznaczne orzeczenie Sądu Naczelnego, Sądu Administracyjnego, z, powiedzmy, które jest najnowsze w tej podobnej sprawie, to jest raczej, oczekuję pozytywnego, ponieważ no, nie myślę, żeby Wojewódzki Sąd Administracyjny podważył, powiedzmy, wyrok Sądu Naczelnego.
I dlaczego, jak pan sądzi, radni koalicji rządzącej tak się zawzięli i chcą pana po tylu latach trwania tej samej sytuacji, trzeba dodać, chcą pana usunąć z Rady?
Nie wiem, może jestem niewygodny, może <laughs> za dużo mówię, może za dużo pytam, <laughs> może no, jestem niepokorny.
Dzisiaj Rada podjęła uchwałę w zasadzie czysto formalną, która jest jakby początkiem procesu pozbawiania radnego Buśki mandatu. Jak pan ocenia całą sytuację?
Cała sytuacja to jest, to jest, można powiedzieć, trochę sprawa polityczna. Tu się dąży do tego, aby wyeliminować konkurencję, opozycję, z, która jest naprawdę, jeżeli chodzi o radnego Buśkę, jest merytoryczny i bardzo dobrze przygotowany do pracy w Radzie. Mało radnych jest tak przygotowanych, tak merytorycznych i tak merytorycznie zajmuje stanowisko odnośnie spraw związanych z Radą, z gminą i tu jest, stał się człowiekiem niewygodnym dla ludzi, dla, dla ludzi, którzy sprawują władzę w tej gminie.